Witam wszystkich bardzo serdecznie, Zbajchu z tej strony. Wracamy do Belgii na Spa Race Formula 90. Będziemy grać, będziemy rozpoczynać, zaraz zgasną światła i ruszymy z tym wyścigiem. Jak widzimy, jesteśmy na czwartej pozycji, mamy dwóch super szybkich i jednego normalnego kierowcę przed nami. Za nami jest szybki, super szybki i potem na zmianę normalny i szybki. Więc rozpoczniemy od lidera, gdzie aktywujemy jego. I czarny samochód zawsze rusza się 4 pola, więc robi raz, dwa, trzy, cztery. Teraz jak kończy ruch w tym polu, może wybrać trajektorię, jeżeli jest dostępna. Roboty nigdy same nie wybierają trajektorii ciężkiej, czyli ekstremalnej, ale takie zwykłe trajektorie mogą sobie wybrać. Więc teraz następny robi się raz, dwa, trzy, cztery, dojedzie do niego. Ten się rusza tylko 2. Raz, dwa i stanie nam w zakręcie. I teraz nasza tura. Na początku naszej tury dobieramy jedną kartę. Jak widzimy, jest to zielona dwójka. I żeby ją zagrać, musimy wydać jedną oponę, zrobić test plus 20. I teraz normalnie w zakręcie nie możemy wyprzedzać. Także zrobilibyśmy raz, dwa i musielibyśmy się zatrzymać. Jako że jest pierwsza tura gry, tak samo jak podczas ostatniej tury i podczas wznowień, wszystkie wyprzedzania kosztują nas tylko jeden punkt ruchu, czyli możemy sobie zrobić raz, dwa, trzy, żeby go wyprzedzić i cztery, żeby pojechać sobie dalej, jeżeli byśmy tak chcieli. Więc my możemy zagrać kartę i możemy zagrać albo jedną dowolną z tych pięciu kart, albo dwie karty. Jeżeli chcemy zagrać dwie karty, może to być jedynka z dowolną inną kartą, albo kombinacja dwóch dwójek, czyli na przykład te dwie karty byśmy mogli zagrać, żeby się ruszyć więcej. My zagramy tę kartę, te plus 3 tylko, czyli wydamy dwie opony. Wydamy dwie opony? Tak, wydamy dwie opony. Dodamy jeden niebieski, żeby zrobić z tej trójki 4 i mamy plus 1 na początku ruchu, czyli mamy 5. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak jest. Czyli ta karta leci na discard, a my się ruszymy 5 pól. Raz, dwa, trzy, żeby go wyprzedzić. 4, 5. I teraz wjeżdżając tutaj, zajmiemy tą trajektorię. Jesteśmy na trzecim miejscu w tym polu, czyli będziemy się ruszać po tych dwóch ludzi, po tych dwóch, ale zajmiemy tę trajektorię, ponieważ jest wolna. I będziemy tutaj ryzykować. Tak, będziemy ryzykować. Będziemy ryzykować, czemu nie? Najwyżej rozbijamy się na pierwszym okrążeniu. Więc to była nasza tura. Teraz sprawdzamy, wracamy się do tego. On się ruszy 3 pola. Raz, dwa, trzy. Zostanie w W zakręcie. Tutaj jest raz, dwa, trzy. Teraz oni wyprzedzają się za darmo, więc 4 będzie tutaj. Raz, dwa i wjedzie sobie na tą trajektorię. Raz, dwa, trzy, bo może. Raz, dwa, trzy, zaraz za nim i raz, dwa. Skończyliśmy naszą pierwszą turę. No i widzimy, cały czas jesteśmy na... W sumie zyskaliśmy jedno miejsce, jesteśmy na trzecim miejscu. I czas na turę numer 2, więc znowu patrzymy na lidera. Jak wiemy, on jedzie 4, ale ma tutaj plus 2, które dodajemy, więc pojedzie 6 pól. Raz, dwa, trzy, cztery, 5 i 6. Skończy w tym zakręcie, skończy w Les Combes. Teraz wiadomo, jedzie ten, ten się rusza tylko 4, więc raz, dwa, trzy, 4 i będzie tutaj na prostej. No i nasza tura, my dobieramy kartę. Jest to zielona trójka, co jest ciekawe, ponieważ żeby skorzystać z tej trajektorii, musimy zagrać zieloną kartę i też zdać test 60 i ET będzie blind check, czyli musimy z góry talii wyciągnąć 60 lub mniej. Więc mówimy, że spróbujemy skorzystać z tej trajektorii. Potrzebujemy tutaj 60 lub mniej, mamy 3, więc nam się udało. I teraz, żeby skorzystać z trajektorii, musimy zagrać zieloną kartę. Więc zagramy tę trójkę, którą dobraliśmy. Czyli najpierw wydajemy jedną oponę. Teraz robimy check minus 20 i ten check możemy zrobić kartą z ręki. Czyli musimy siódemkę, bo patrzymy na naszą wartość. Tutaj mamy 27 minus 20, czyli potrzebujemy siódemkę. Co nam nie wyjdzie? Nie mamy żadnej karty, więc możemy też zrobić tą kartą i zrobimy to tą kartą. Nie zdaliśmy, więc jedno obrażenie dostaniemy, tak? Uszkodziliśmy trochę nasz samochód, więc sobie losujemy i liczymy, że będzie czerwone i jest czerwone. Kładziemy to tutaj, ale tą kartę zastępujemy tę kartę, więc mamy na następny test 62 już. Czyli mamy 3 plus 4, 7 punktów ruchu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Potrzebujemy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Akurat 7, żeby dojechać do tego zakrętu. Więc tak zrobimy. Raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj go wyprzedzimy za 5, bo na prostych wyprzedzanie jest za jeden ruch.
6 i 7. Skończymy tutaj, ponieważ już jest druga tura i tak nie moglibyśmy go wyprzedzić. Następnie aktywujemy to i mamy 4. Raz, 2, 3, 4. Tutaj jest 2, raz, 2 i ta trajektoria zajęta. Tutaj 3. Oni się za darmo wyprzedzają, więc wejdą tutaj. Ten ma plus 2 tutaj, więc raz, 2, 3, 4 dołączy do nich. Ten tutaj ma 2 i ten tutaj 3 ma, a ten tutaj ma 2. Raz, 2. Tutaj na La Source zakończy swoją turę. No i drugie okrążenie za nami. Taka jest sytuacja po dwóch okrążeniach. Jesteśmy na miejscu drugim, więc zyskaliśmy dwa miejsca przez dwa okrążenia. Trochę uszkodziliśmy samochód. No ale zobaczymy, jak nam pójdzie trzecie okrążenie. I teraz aktywujemy ten sektor i my możemy spowodować, jako że jesteśmy w zakręcie, możemy spowodować tak zwany contest. I jego też zrobimy. Żeby zagrać contest, możemy zagrać jedną lub dwie karty z ręki. Każdy dodaje bonus albo karę, która jest tutaj, oprócz lidera, czyli ten, który jest pierwszy w zakręcie, tego nie dodaje. My wiemy, że dostaniemy plus 2 i liczy się suma wszystkiego, tak? Czyli jeżeli zagramy te dwie karty, będziemy mieć 6 plus 2 to jest 8. Więc roboty zawsze się bronią dwoma kartami z góry. Także ja wywołam contest i wywołam contest tymi dwoma kartami faktycznie. Czyli wiemy, że my mamy 6 plus 2, ponieważ w Les Comp tutaj łatwiej się wyprzedza, więc mamy plus 2, czyli 8. I sprawdzamy dwie karty dla nich. 3. No mają 7, więc wygraliśmy tylko o trochę. Ale udało nam się w tym zakręcie wyprzedzić go. Przejmujemy lidera. Teraz te dwie karty, które zagraliśmy, one będą leżeć sobie z boku i wrócą do nas na początku następnej tury, więc one są zamrożone tak jakby. No i jako że jesteśmy nowym liderem, no to dobieramy kartę. 2 i zielona flaga. Zielona flaga nam się nie przyda do niczego. Ale możemy to wykorzystać. Zagramy T2 plus 2, żeby wziąć sobie 4 punkty ruchu i wydamy jeden naszą oponę, żeby mieć 5 punktów ruchu. I teraz obydwie karty mówią nam, że musimy zrobić czeka. Musimy wydać łącznie dwie opony, więc wydamy łącznie dwie opony. I możemy sobie wybrać, co chcemy najpierw. Czyli najpierw zrobimy czeka plus 20. Nasza karta nam mówi, że mamy 62 plus 20 to jest 82, czyli zdamy to tą kartą. Czyli mamy 81 i teraz musimy zrobić czeka minus 20, czyli potrzebujemy 61 lub mniej i zrobimy to kartą losową 15, więc ta karta jest zastąpiona 15. Liczyłem na trochę większą liczbę. I mamy 5 pól ruchu, więc jedziemy raz, 2, 3, 4, 5. Zrobimy tutaj te szykany i zatrzymamy się na tej pomarańczowym trajektorii, chociaż nie musimy z niej korzystać, nie mamy na razie pomarańczowych kart. Zatrzymamy się na niej. Teraz on pojedzie 4 pola i tutaj w zakręt wejdzie, ten też pojedzie 4 pola. Będzie w następnym zakręcie. Raz, 2, 3, 4. Ten tutaj zajmie trajektorię plus 1. No i teraz tutaj technicznie, jakby to byli gracze, to ten by decydował, czy chce iść, zrobić kontest, potem ten mógłby jechać po prostu. Roboty nie wywołują kontestu względem siebie, więc to jest 3, 3, 2. Wyjeżdżają z Raidillon. Ten będzie miał 4, 3 i 4, żeby tutaj zostać, i ten będzie miał 3, żeby zostać tutaj. I skończyła się nasza tura trzecia, więc możemy rozpocząć czwarte okrążenie. Nasze czwarte okrążenie. Jesteśmy liderem, więc jesteśmy na pierwszym miejscu. Te dwie karty wracają nam na rękę. A, wygraliśmy kontest w ogóle, zapomniałem. Więc dostajemy jedną kartę Spa. To jest zielona karta, czego za dobrze nie widzicie. Gdzie daje nam plus 2, daje nam plus 20, do czeka z zdolnością plus 20. Ta ikonka pozwala nam z tą kartą zagrać dowolną inną, czyli możemy nawet dwójkę z czwórką sobie sparować, ale musimy przejechać przez zakręt numer 8, przez Stavelot. Widzimy, zakręt numer 8 jest tutaj, czyli te dwa pola to są zakręt numer 8, więc żeby móc zagrać tę kartę, to musimy albo zacząć swoją turę na którejś z tych dwóch pól, albo skończyć ją na którymś z tych dwóch pól, albo przejechać w swojej turze przez któreś z tych dwóch pól. Także to jest nasza track card.
Oczywiście do kontestów możemy ją zagrać w dowolnym momencie, nie musi być to w zakręcie numer 8, ale żeby móc zagrać ją do ruchu, to musimy przejechać przez zakręt numer 8. No i teraz dobierzemy na początku tury naszą kartę. Jest to zielona karta. I zagramy, nie mamy pomarańczowych kart, moglibyśmy wymienić karty, na razie nie chcemy jeszcze. 3, raz, 2, 3, będziemy w tawolecie, więc tak zróbmy. Zagramy to plus 3, więc dociągniemy jedno uszkodzenie, które będzie czerwone, więc nasze drugie uszkodzenie już. Wydamy jedną oponę i za drugą odrzucimy kartę i odrzucimy tą, tak, odrzucimy tą zieloną, którą mamy tutaj, którą dobraliśmy. I ruszymy się o 3 pola, więc robimy raz, dwa, trzy, wjedziemy tutaj w stawole. Teraz czarny za nami pojedzie. Raz, dwa, trzy, cztery, wjedzie tutaj w stawole. A i my jeszcze jako Banging Wheels mamy plus 3 do każdego pojedynku, więc o wiele łatwiej nam takie kontesty wygrywać. Mogłem inaczej tamten kontest rozegrać, chociaż to nic nie zmieniło. Raz, dwa, trzy, cztery. Ten ma 5. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, więc jadą zaraz za sobą. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. A ten będzie tutaj 3. Nie pamiętam, czy oni mogą się w zakrętach wyprzedzać normalnie, ale chyba mogą, jeżeli mają na tyle punktów ruchu. Chyba się nie zatrzymują. Sprawdzę to pewnie na następny odcinek, bo chociaż nie, teraz tego poszukam. Chwila. No i sprawdziłem, tak jak myślałem, oni nie wymagają punktów ruchu, żeby wyprzedzić się w zakrętach czy tam na dohamowaniach. Muszą się zatrzymać tylko w momencie, kiedy gracz jest na danym polu. Więc w tym wypadku mnie nie mógłby wyprzedzić. Zatem piąta tura, okrążenia numer 5 i 6 i ten czarny będzie robił kontest. Wiemy, że on ma minus 1 z tego zakrętu. Minus 1 ma. Wiemy, że zagra dwie karty losowe z góry, więc już mu zagramy. My mamy plus 3 już.
Czyli jakbyśmy zagrali tą żółtą, to byśmy mieli 5 do jego minus 1. No dobra, zagramy obydwie te, czyli my zagrywamy 3, 4, 5 plus 3, czyli 8. On będzie miał 5 minus 1, czyli 4, także udało nam się wygrać. Jako że udało nam się wygrać ten kontest, to dostaniemy następną kartę, tym razem Revenge. Revenge pozwala nam dobrać kartę, jaką zagramy. Oczywiście możemy ją zagrać tylko jeżeli przejeżdżamy przez zakręt numer 5. Dodatkowo, jeżeli będziemy się bronić czy atakować w zakręcie numer 5, czyli w tym zakręcie, ta wartość to jest podwojona, czyli to jest ósemka. No i tutaj, jak widzimy, jest późne hamowanie. Możemy zamiast robić testu na późne hamowanie, po prostu odrzucić tę kartę, żeby zdać automatycznie ten test, także bardzo fajnie. Mamy ten teren jakby rozpoznany. No i teraz nie zmieniła się kolejność, więc my zaczniemy, dobierzemy kartę. Jest to jedynka zielona, więc jest to nie najlepiej. Możemy zagrać tego Stavelota, możemy się po prostu ruszyć o 1 i bronić w następnej. Tak też zrobimy. Zagramy tę jedynkę. Musimy zrobić check plus 20, czyli musimy 35 zdać. Tym nie zdamy, tym nie możemy zdać, ponieważ ta karta była używana do kontestu, więc zagramy z góry 68, czyli nie zdaliśmy, dostaniemy jedno obrażenie, jedno uszkodzenie naszego samochodu. Jest to czerwone uszkodzenie, co dobrze. I pojedziemy tylko jedno pole. Zaparkujemy tutaj, będziemy walczyć w drugim zakręcie, ponieważ w tym zakręcie trochę łatwiej się walczy. Tak i nie pamiętam, kiedy to wraca, chyba na początku następnej tury, więc będziemy bez tych kart. Teraz on musi się ruszyć tylko jeden i tutaj będzie sobie stał. Ten ma 4, więc jest raz, dwa, trzy i też tutaj będzie walczył. Raz, dwa, trzy i też będzie walczył, więc tutaj będzie duża walka o pozycję. Ten będzie ruszył się 4. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Raz, dwa, trzy.
I raz, dwa, trzy. Więc taka jest sytuacja po 6 okrążeniach. I myślę, że w tym momencie będzie dobry moment, żeby zakończyć ten odcinek. Ja sobie sprawdzę, co z tymi kartami. Czy je dostaję na początku, na koniec tury, czy na początek. Ale wydaje mi się, że na początek moje, więc nie będę mógł ich użyć do kontestu. A <laughs> będzie tutaj bardzo zacięty kontest. 4 samochody próbują się wyprzedzić na jednym odcinku. Więc ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że dołączycie do mnie na kolejny odcinek Race Formula 90. Ja byłem Zbajchu, byliśmy na Spa Francorchamps i mam nadzieję, że wrócicie do Belgii ze mną już jutro. Do usłyszenia. Cześć.